Hejka wszystkim. Dzisiaj trochę pracy poszły do przodu. A mianowicie co, no burty polikowane. Jak widać, jest burta założona. Tutaj trzeba blachę wstawić, bo tutaj profil wstawiony. W miarę tak jest to uszczelnione. Co więcej, drugi słupek ten wspawany, sztywno. I najważniejsze, wleciał siłownik na swoje miejsce. Jest siłowniczek wstawiony. Tam, tak jak mówiłem, płaskownik jest dany. Jeszcze dodatkowe wzmocnienie. Tak to tutaj wygląda. Tu są uszy, tu się przeszczeli śrubką, żeby siłownik nie wyskoczył do góry, ale mimo to i tak będzie linka jeszcze zabezpieczająca założona, żeby do tyłu nie wyrwało. Tutaj jest siłownik. Nie mogłem dostać takiej końcówki, bo tam jest dosyć głęboko gwint. Dlatego jest wstawione i obspawane. Uszy wygięte z płaskownika 8 mm na 5. Myślę, że to wytrzyma. Tu też jest w miarę to wszystko dosyć solidnie. Tu jeszcze trzeba płaskownika podłożyć. Tu tak samo, żeby to w miarę fajnie siedziało wszystko. Tutaj też mogę jeszcze coś podłożyć, kawałek płaskownika, ale spawy to tam raczej na pewno nie puszczą. Siłowniczek 5-stopniowy, ponad metr wysuwu. Za zamek, tu jeszcze będzie jeden zawias spawany, bo tak to odeszło, ale jak się zawias przyteguje, przyspawa, to będzie trzymać, tej szczeliny tutaj nie będzie. Wiadomo, no burty nie są nowe, no lekko jest wygięta do środka, ale do środka to może być, jak się załaduje, to ją będzie rozpychać, to się wyprostuje. I cóż wam mogę więcej powiedzieć. Jutro postaram się spasować tą burtę i tył. Chyba że coś mi innego wypadnie, to się nic nie zrobi. Ale jak nic nie wypadnie, to będą te burty dorobione. Może jakąś nadstawkę z jedną z tyłu bym chciał spasować, ponieważ będą jeszcze trójkąty pod plandekę, dlatego tutaj będzie słupek w słupek, u góry połączone trójkąt i górna burta będzie się na trójkącie miała zawias i tam się będzie otwierać.
Na pierwszy rzut, co jak się wszystko uspawa, będzie na testy załadowane, myślę, że równo, no równo, no, z tymi burtami ile się utrzyma ziemi. Do pełna załadujemy ziemię i zobaczymy, czy podniesie, czy nie podniesie, czy wszystko utrzyma. Siłownik jest dosyć, dosyć masywny, myślę, że sobie powinien poradzić. Rama też powinno tu w miarę to wytrzymać. Tak jak mówię, płaskownik spawany, tam z przodu też to będzie pozamykane wszystko. Tutaj pójdą jeszcze takie wzmocnienia, żeby się to do tyłu nie złożyło. I będzie. Także dzięki za uwagę. Cześć.